Fajne? Siemano, z tej strony Beblu, a dziś opowiem Wam trochę o hobby, a dokładnie o pen spinningu. Jak sama nazwa wskazuje, to jest pen. O, tutaj macie body, tu macie dwa kapy, na to są nałożone pewne ciężarki i gripy, żeby się lepiej trzymało paluchów. I cała zabawa polega na kręceniu tym oto długopisem. Dziś nauczymy się jednego z najprostszych trików, czyli obrotu dookoła kciuka. Jeżeli już skonstruowaliście sobie takiego pena, na pewno w którymś odcinku Wam powiemy, jak, jak to się robi i gdzie dostać składniki jego. To możecie go złapać mniej więcej, jak macie tutaj połowę pena, o, w tym miejscu. Jak go złapiecie tutaj, używamy dwóch palców, pierwszego i drugiego oraz kciuka. Kciuka umieszczamy po wewnętrznej stronie, mniej więcej tak pomiędzy nimi. I teraz cała magia polega na tym, żeby odepchnąć tym palcem w waszą stronę, wskazujący po prostu wyprostować. Kciuk trzymamy nieruchomo i wszystko powinno nam się udać. Czyli teoretycznie powoli powinno wyjść coś takiego. No a w praktyce w tym odcinku to by było na tyle. Widzimy się jutro. Do zobaczenia.